Dzień dobry. Jesteśmy ponownie pod Sądem Najwyższym, gdzie drugiego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Sąd Najwyższy miał zająć się uchwałą w sprawie frankowiczów. Wiemy, że po raz kolejny uchwała nie została wydana i niestety prawdopodobnie przez wiele, wiele miesięcy nie będzie to możliwe. A dlaczego? Otóż dlatego, że Sąd Najwyższy zapytał się Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, mówiąc przenośni, czy sąd jest sądem. Czy sędziowie zasiad-, zasiadający w tym sądzie mają odpowiednią legitymację, by być sądem w rozumieniu prawa europejskiego, prawa polskiego. Oczywiście jest to trudna sytuacja dla frankowiczów, gdyż w takiej niewiedzy trudno również dopatrywać się zakończenia tego sporu pod kątem prawnym. Natomiast merytorycznie, jeżeli chodzi o uch-, samą uchwałę dla frankowiczów, jest to sprawa bardzo prosta. Sami sędziowie, chociażby słowami rzecznika prasowego Sądu Najwyższego, absolutnie, mm, e, wskazują na to, że merytorycznie Sąd Najwyższy jest gotowy do podjęcia takiej uchwały, przynajmniej dlatego, że mamy już pełne orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w tym zakresie, jak i też sądy krajowe absolutnie nie mają wątpliwości co do tego, jak powinny rozstrzygać. Należy powiedzieć, że w Polsce, e, od momentu, kiedy są prowadzone statystyki przez Ministerstwo Sprawiedliwości, mamy już sto piętnaście tysięcy spraw wytoczonych przez frankowiczów, e, przeciwko bankom. Jest to dwukrotnie więcej niż jeszcze w zeszłym roku. Ten wzrost dwukrotny ilości składanych pozwów obrazuje sytuację i skalę świadomości frankowiczów pozywania banków. Uchwała Sądu Najwyższego, całej Izby Sądu Najwyższego nie ma żadnego znaczenia dla meritum, e, kwestii sporu i orzecznictwa między frankowiczami a bankami. Z wielu przyczyn, między innymi z uwagi na to, że już siódmego maja tego roku zapadła uchwała tutaj w tutejszym Sądzie Najwyższym w składzie siódemkowym, która ma moc zasady prawnej, która absolutnie przekreśla jakiekolwiek szanse banku na możliwość obrony przed roszczeniami frankowiczów. Dowodem na to jest kolejna uchwała, raczej jej brak, z szóstego lipca tego roku, gdzie Sąd Najwyższy, tym razem z udziałem prokuratora generalnego, odmówił udzielenia odpowiedzi na kolejne pytania i wydania uchwały z uwagi na to, że jak stwierdził słusznie, w polskim orzecznictwie nie ma rozbieżności w merytorycznej sprawie. Także jeżeli macie, e, obawy co do tego, jaki los, e, może czekać wasze postępowania sądowe, czy też czy warto rozpocząć, e, postępowanie przeciwko bankowi i złożyć pozew w sądzie, absolutnie nie macie czego się przejmować. Orzecznictwo w Polsce jest, e, oczywiste i oczywiście dla frankowiczów korzystne.
Z tego miejsca chciałem również zapewnić wszystkich członków społeczności Życia Bez Kredytu, którzy mają zawieszone postępowanie właśnie do czasu tej uchwały całej Izby Cywilnej Sądu Najwyższego, że będziemy starali się dokonać wszystkich możliwych czynności, aby te sprawy były odwieszone mimo, mimo braku tejże uchwały. Oczywiście mamy bardzo utrudnione zadanie, dlatego że Kodeks Postępowania Cywilnego nie przewiduje jakichś specjalnych e, czynności na taką okoliczność, jaką ma miejsce. E, nie przewiduje tym samym, że sąd nie może być e, odpowiednio umocowany do tego, żeby wydać uchwałę, która notabene e, już wielokrotnie była od, oddalana i, i czekaliśmy. Zresztą dzisiaj każdy wie, że uchwała drugiego września nie miała prawa w zasadzie zapaść, właśnie zważywszy na ten spór e, prawny, a nie spór merytoryczny, bo przypomnę, że tego samego dnia, drugiego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, część sędziów Sądu Najwyższego, w tym pierwsza prezes Sądu Najwyższego, prezes Manowska, wydali oświadczenie, w którym wprost wypowiadają się, że absolutnie są gotowi do merytorycznego rozstrzygnięcia tej sprawy. Nie ma co się dziwić, dlatego że merytoryczne rozstrzygnięcie tej sprawy jest oczywiste, jest ono na pewno korzystne dla frankowiczów. Mówią o tym zarówno orzecznictwo, przepisy e, kodeksu cywilnego, jak i też tutaj wszystkie opinie i decyzje zarówno podejmowane przez prokuratora generalnego, rzecznika finansowego, U O K I K, no i nie można zapominać również o orzecznictwie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Że na dziś dziękuję serdecznie, pozdrawiam, Kamil Chwiedosik.